Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Będzie weekendzik z top ligami przed nami. No a w tym odcinku mamy włoskie Serie A, niemiecką Bundesligę, hiszpańskie La Liga, angielskie Premier League i holenderskie Eredivisie. Nie zaczęły jeszcze Ligi Polska i w tym tygodniu odpuściła francuska. Tak więc mamy pięć topowych lig do typowania. dwudziestego dwudziestego trzeciego stycznia. Zapraszam do oglądanka. A zaczniemy Niemcami. Lipsk przegrywa u siebie z Bayernem Monachium za jeden dziewięćdziesiąt. Union remisuje z Hoffenheim za trzy czterdzieści pięć. Bochum ogrywa Hertę dwa pięćdziesiąt pięć. Frankfurt dużym faworytem w meczu z Schalke. No i myślę, że może to wejść. jeden czterdzieści pięć za to płacą. Stuttgart z Mainz na wyjeździe dwójeczką Mainz i dwa osiemdziesiąt pięć. Wolfsburg Freiburg remis trzy czterdzieści pięć. Köln ogrywa Werder za dwa trzydzieści. Dortmund wygrywa z Augsburgiem jeden trzydzieści pięć, a na zakończenie Mönchengladbach remisuje z Leverkusen za trzy osiemdziesiąt pięć. Dwa kuponiki standardowe z Niemiec. Na pierwszym mamy Köln z podpórką, Lipsk Bayern obie strzelą i obie strzelą w meczu Mönchengladbach Leverkusen dwieście dziewięćdziesiąt sześć do wyjęcia. Drugi kupon to overki dwa i pół w meczach Borussia Mönchengladbach z Bayerem Leverkusen, Borussia Dortmund z Augsburgiem i Köln z Werderem trzysta pięćdziesiąt dwa do wyjęcia. Na Royalu mamy wygraną Bayernu Monachium, Frankfurtu i Dortmundu. Wszystkie mecze po całości osiemset czterdzieści pięć do wyjęcia z Royala. No a Liga Angielska to Liverpool-Chelsea. Mocnym meczem zaczynamy i myślę, że tutaj będzie remis trzy osiemdziesiąt. Bournemouth z Nottingham również remis trzy dwadzieścia pięć. Brighton na wyjeździe ogrywa Leicester za dwa dziesięć, a Aston Villa Southampton dwa pięćdziesiąt. Remis w meczu West Ham Everton trzy siedemdziesiąt. Newcastle na wyjeździe pokonuje Crystal Palace za jeden dziewięć. Dalej mamy dwa remisiki Leeds z Brentford za trzy pięćdziesiąt pięć i Manchester City Wolverhampton aż siedem trzydzieści. Tutaj nie opłaca się iść w stronę Manchesteru, no bo ten kurs jest zbyt mały. Arsenal Manchester United na jedynce jeden dziewięć i remis meczu Fulham Tottenham trzy sześćdziesiąt. Dwa standardy z Anglii to obie strzelą w meczach Leicester Brighton i Arsenal Manchester United. Do tego overek półtorej w meczu Crystal Palace Newcastle.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć do wyjęcia. Drugi kupon to obie strzelą w meczach Liverpool-Chelsea, West Ham-Everton i Leeds-Brentford. Do wyjęcia czterysta osiemdziesiąt sześć. Tak więc przesyt mamy typowań w obie strzelą. Lecimy z Royalem, a tutaj wygrana Newcastle po całości, Arsenal po całości i Aston Villa z podpórką. tysiąc dwieście czterdzieści pięć do wyjęcia z Royalu z Anglii, a Liga Hiszpańska to Mallorca Celta na remisie trzy zero. Vallecano przegrywał u siebie Sociedad dwa czterdzieści, Espanyol wygrywa z Betisem dwa osiemdziesiąt, bombkowy remis pięć zero, Atletico Madryt z Valladolid. Dwójką za pięć zero pięć wygrywa Cadiz z Sevillą, a za cztery sześćdziesiąt również dwójką wygrywa Girona z Villarreal. Tak więc dość duże bombeczki i niespodzianki. Elche remisuje z Osasuną za trzy trzydzieści, a Barcelona po faworycie wygrywa z Getafe jeden dwadzieścia pięć. Real Madryt na wyjeździe pokonuje Bilbao dwa czterdzieści pięć, a na zakończenie bombkowy remis Walencji z Almerią za cztery piętnaście. Dwa standardy z Hiszpanii to Anderek dwa i pół w meczu Mallorca Celta, do tego dwa overki półtorej Vallecano z Sociedad i Espanyol z Betisem. dwieście osiemdziesiąt osiem do wyjęcia. Na drugim mamy overek półtorej w meczu Sevilla-Cadiz i dwa overki dwa i pół w meczu Villarreal Girona i Bilbao z Realem Madryt czterysta czterdzieści dwa do wyjęcia. A na Royalu z Hiszpanii mamy Real Madryt z podpóreczką, Sociedad z podpóreczką i Barcelona Getafe na overze dwa i pół, siedemset siedemdziesiąt pięć do wyjęcia. Liga włoska dalej na tapecie, a tutaj wygrana Lecce z Veroną, nie po faworycie za trzy czterdzieści pięć. Napoli ogrywa Salernitanę na wyjeździe jeden trzydzieści pięć. Torino również na wyjeździe pokonuje Fiorentinę za trzy sześćdziesiąt, a Sampdoria remisuje z Udinese za trzy trzydzieści. Monza ogrywa Sassuolo u siebie dwa trzydzieści, a dalej mamy już cztery remisy. Spezia, Roma, Juventus, Atalanta, Bologna, Cremonese i bombkowo Inter Empoli pięć osiemdziesiąt. Dwa standardziki z Włoch to obie strzelą w meczach Monza Sassuolo, Juventus, Atalanta i Bologna Cremonese pięćset czterdzieści osiem. Drugi kuponik to overy półtorej, aż dwa Sampdoria Udinese i Hellas Verona Lecce, do tego overek dwa i pół Salernitany z Napoli dwieście dziewięćdziesiąt pięć do wyjęcia. Mamy kupon Royal, a tutaj Napoli po całości, overek dwa i pół w meczu Monza Sassuolo i Juventus Atalanta overek półtorej, siedemset sześćdziesiąt do wyjęcia. No i Liga Holenderska na zakończenie. Excelsior wygrywa z Volendam za dwa trzydzieści. Dalej mamy dwa remisy, Nijmegen z Emmen i Cambuur ze Spartą. P S V ogrywa Vitesse u siebie za jeden trzy, Waalwijk Go Ahead Eagles remis trzy czterdzieści pięć, Heerenveen wygrywa z Groningen za jeden osiemdziesiąt, Feyenoord u siebie przegrywa z Ajaxem dwa czterdzieści pięć, Twente ogrywa Utrecht jeden osiem i Alkmaar wygrywa z Fortuną Sittard za jeden trzydzieści pięć.
Dwa standardy z Holandii to obie strzelą w meczach Cambuur Sparta, Feyenoord Ajax i overek dwa i pół w meczu A Z Fortuna Sittard czterysta siedemnaście do wyjęcia. Drugi kupon to overki dwa i pół w meczach Twente Utrecht i P S V Vitesse, do tego wygrana A Z Alkmaar trzysta osiem do wyjęcia. No i Royal z Ligi Holenderskiej to Ajax Amsterdam z podpórką, Heerenveen po całości, Twente po całości. Dość spory przelicznik tysiąc sto do wyjęcia z kuponiku Royal z Holandii. No a kupon tygodnia, kupon weekendu to P S V Eindhoven z Vitesse na overze dwie i pół bramki. Do tego Real Madryt z podpórką w meczu z Bilbao i Napoli po całości w meczu z Salernitaną. dwa pięćset dziewięćdziesiąt do wyjęcia z kuponu królewskiego na weekend. No i Liga Typera, pięć meczyków. Feyenoord z Ajaxem z Ligi Holenderskiej do czternastej trzydzieści typujemy dwudziestego drugiego, Juventus z Atalantą dwudziesta czterdzieści pięć, Bilbao Real Madryt do dwudziestej pierwszej, Arsenal z Manchesterem United do siedemnastej trzydzieści, no a Lipsk z Bayernem do dwudziestej trzydzieści, ale dwudziestego stycznia. Każda odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera i starajcie się w jednym komentarzu umieszczać swoje typy. A tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja oczywiście w filmie statystycznym we wtorek. Prowadzi Bart z panem po ex aequo, na trzecim miejscu jestem ja. No a top dziesięć zamyka The Bartas. Różnica między pierwszym a dziesiątym miejscem to sto dziesięć punkcików. No i drodzy słuchacze, zmniejszajcie tutaj tą różnicę. Zapraszam wszystkich do zabawy. No i zapraszam również do grupek vipowskich. Mamy je z różnych dyscyplin. W weekendzik ciśniemy z mojego punktu widzenia przede wszystkim biatlon, bo są sztafety. Tak więc kuponiki do tych grup zostaną rozesłane oczywiście w dniu zawodów. No ale również zapraszam do pozostałych grupek. Mamy grupki z piłki nożnej, mamy grupki z hokeja, z futbolu amerykańskiego, a tam już play-offy. No i grupka Ultimate, uniwersalna grupka, gdzie mamy miks dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających są specjalne filmy dodatkowe z kuponikami do różnych serii filmowych. Dzisiaj wleciał filmik dla wspierających z kuponami na weekend. Są to kuponiki z piłki nożnej. No aby dołączyć do wspierających, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną.
Codziennie pojawia się seria dzienna na kanale, gdzie macie koszykówkę, hokej, tenis i piłkę nożną typowaną dziennie. Statystyki tu oczywiście są wpisywane. Następna aktualizacja będzie we wtorek w filmie statystycznym. Tam już mi się wydaje, że ten tenis wejdzie na kolor zielony, bo wszystkie kuponiki od poniedziałku do dnia dzisiejszego zostały trafione. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie właśnie w top ligach, które oglądacie. Mam nadzieję, że kwota zysku będzie powiększać się z tygodnia na tydzień, a póki co dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.